Dzień dobry. Takiego newsa to jeszcze nie było. News prosto na żywo. Cześć, witajcie, ja oczywiście jestem Hincul i dzisiaj mogę już normalnie mówić. Wczoraj zrobiłem live'a specjalnie tak, aby wam zaprezentować ten pojazd. A dlaczego? Ano dlatego, że dzisiaj wszystkie czołgi, te, które tutaj widzicie, w większości z nich oczywiście można było zdobyć. Ale są oczywiście tacy, którzy nie zdobyli tych czołgów i od dzisiaj mamy przecenę na te pojazdy. Patrząc na... Zaraz jeszcze o czymś powiem bardzo, bardzo ważnym. Patrząc ogólnie na przeceny, słuchajcie, poczekajcie, nie tutaj. To musimy wejść w czołgusie, w czołgi premium, w drzewkowe pojazdy premium i na sam koniec tutaj chodzi o pojazdy 9 i 10 tieru. Jest to ostatnia taka akcja, gdzie te pojazdy jeszcze są w garażu, gdzie możecie je normalnie sobie nabyć. Od 1 listopada te pojazdy znikną. Tak więc jeżeli komuś zależy, oprócz chyba Tarana, wszystkie pojazdy możecie nabyć. Ja wszystkie te pojazdy już posiadam. Ten pojazd został mi wczoraj wypożyczony, tak aby wam go zaprezentować. Nie grałem ani razu jeszcze tym czołgiem. Kiedyś go dostałem do testów, ale na taki był w sumie to mój znak protestu, dlatego że on wyszedł w bardzo słabych statystykach. Miał naprawdę tragiczny przeładunek, tam chyba było około 7 sekund, a jest to med. No i patrząc na jego parametry powiedziałem, nie, tak nie można robić, że wprowadzają czołg nie dość, że premium, ktoś musi go kupić, to jeszcze z takimi parametrami. Tak więc słuchajcie, wszystkie te pojazdy 10 i 9 tieru, tutaj mowa o T55A, gdzie on jest, gdzie ja go tutaj mam? A, tu jest, no właśnie, też go posiadam. I ten pojazd również prawdopodobnie, nie wiem co z pozostałymi dziewiątkami, ale tutaj mowa jest właśnie o tym pojeździe, że dzisiaj jest na ten pojazd zniżka, jak i również na wszystkie dziesiątki. Jaka jest zniżka? Normalnie standardowo to jest cena 450 sztuk wolnego doświadczenia. Obecnie zobaczcie 315, tak więc no jest spora obniżka, 30% i czy warto niektóre pojazdy nabyć? Powiem Wam tak, dzisiaj zrobimy sobie live'a, gdzieś tak mniej więcej o godzinie 16, gdzie wszystkimi tymi czołgami będę grał i będziemy sobie je omawiać. Może akurat komuś się spodoba moja opinia i ktoś może zainwestuje w dany pojazd. Patrząc ogólnie na te wszystkie pojazdy, Tak jak powiedziałem, w większości z nich mogliśmy zdobyć, nie mogliśmy zdobyć na przykład obiekta 907, nie mogliśmy zdobyć właśnie T22, nie mogliśmy zdobyć 260, Ebola była do zdobycia, ten pojazd również nie był do zdobycia i również ten, ale na przykład taka M60 była do zdobycia, T95E6 była do zdobycia, ten pojazd również, Valor, i to ja mam nawet w dwóch wersjach. Tutaj tylko i wyłącznie jest różnica w kamuflażu, ten pojazd również był do zdobycia. V-ka, czekajcie, V-ka, czy ona była do zdobycia? Nie pamiętam akurat V-ki, ale na pewno Andre the Giant był do zdobycia. Tak więc no naprawdę sporą ilość mogliśmy tych czołgów zdobyć 10 poziomu. I mało tego, Wargaming cały czas je trzymał w garażu, w tym premium, w drzewku, gdzie każdy gracz, nawet niedoświadczony, mógł nabyć te pojazdy. Z mojej strony, znaczy z ich strony to nie było dobre rozwiązanie. A dlaczego? Ano dlatego, że gracz niedoświadczony później grał na 10 poziomie, a doskonale wiecie, na 10 poziomie jednak oczekujemy od graczy czegoś więcej, większego troszeczkę doświadczenia i tak dalej. Dobra, przechodząc już do nowości, słuchajcie, co tutaj mamy? Przejrzyjmy sobie sklep. I teraz tak, w sklepie mamy fajne trafiejki, na przykład ten pojazd WZ-122 za 5700 i ja ten pojazd nabędę, ale poczekam aż za długodystansowca, mamy dzisiaj nowy tydzień, za długodystansowca, który jest już nowy, prawdopodobnie wpadną mi jakieś karty, kto wie, może akurat jakaś maszyna premium mi się zwróci i dostanę golda, a jeżeli nie, no to dołożę te ponad 2000, kupię i ten pojazd nabędę. Tak więc słuchajcie, tutaj patrząc ogólnie na WZ, warto, zdecydowanie warto, jeżeli ktoś gra na zimnej wojnie, ten pojazd jest naprawdę bardzo fajną maszyną. Jeżeli chodzi o tą maszynę, nie wiem chyba czy ja go mam, czy nie mam, ale chyba nie mam. T-72 Ural, tutaj nie wypowiem się, bo nim nie grałem, ale no, jest dużo bardzo podobnych klonów, jeżeli chodzi o te pojazdy radzieckie. Jeżeli chodzi o ten pojazd, drogi, naprawdę drogi, 9350. Czekajcie, co on tutaj jeszcze ma? Aha, tutaj są dwa pojazdy. A no właśnie, T95E3 warto nabyć, ale czy ten pojazd warto? Bardzo, bardzo przeciętna maszyna. Dla samego tego pojazdu raczej nie ma sensu wydawać tyle kasy, dlatego że ten pojazd również mogliśmy zdobyć w jakimś tam minionym sezonie, tak więc no, jeżeli komuś się nie udało, jest również wiele innych maszyn na pierwszej erze, bo to jest pierwsza era. Wiele maszyn jest, gdzie możemy fajnie się pobawić, pozarabiać, a wcale nie musimy tego pojazdu posiadać. A ogólnie jakby był na przykład w cenie tak 4,5 do 5 tysięcy, no to można by było jeszcze sobie głowę zawracać. Tutaj, słuchajcie, te trzy maszyny są przecenione. Jeżeli chodzi o czołgi z drugiej wojny światowej, to mamy tak, mamy Lionessa, Skodziankę T50, tutaj mamy Tigera. Czekajcie, Tigera mam, tak, to jest czechosłowacki Tiger, ten z magazynkiem, którym grałem ostatnio na live'ie, tak więc mogliście ten pojazd zobaczyć. Czy warto jest ten pojazd nabyć? Zdecydowanie tak, chociaż cena jest dość wysoka, słuchajcie, 8000, sporo, sporo, naprawdę sporo. A co, znaczy czym w sumie on się charakteryzuje? Tutaj mamy, słuchajcie, działo z magazynkiem, 3 pociski po 110 uszkodzeń, tak więc bardzo szybki przeładunek tego magazynka jest 4,5 sekundy. Słuchajcie, 4,5 sekundy oddajemy, można powiedzieć, 3 strzały, które, no, można powiedzieć, że gwarantują nam uszkodzenia w okolicach 330, tak jest, tak mniej więcej to wygląda. Ale patrząc ogólnie na tą cenę 8000, a mając tutaj na przykład inny pojazd czechosłowacki, Skodę T56 za 5000, zdecydowanie wybrałbym chyba to rozwiązanie. Tutaj Skoda naprawdę bardzo dobra maszyna. Może penetracja nie jest najlepsza, ale na 8 tierze, jak będziemy grali na topce, słuchajcie, uszkodzenia fenomenalne. Tutaj chyba 460 na strzał jest, tak mi się wydaje. Poczekajcie, zaraz zobaczymy. Tak, 460 na strzał. Penetracja 208, 248. Mogłaby być lepsza, ale no coś za coś, tak? <laughs> Coś za coś, powiedzmy. Bardzo duża alfa, w miarę mobilny, bo 35 kilometrów na godzinę, tak więc zasięg spota 424, tutaj nie wiem, czy posiadam załoganta, czy nie, ale pojazd za te pieniądze naprawdę nie jest zły. I również mamy pojazdy te halloweenowe, już to jest, nie wiem, czy nie ostatnia oferta. I na przykład patrząc na te wszystkie pojazdy halloweenowe, ja posiadam dwa, jednego z nich nie posiadam, czyli pająka, tego pojazdu nie nabyłem, te dwa pozostałe nabyłem i powiem Wam szczerze, że chyba zdecydowanie jeden bym tylko kupił, kupiłbym ten pojazd. Tak jest, pająk, bardzo fajna maszyna, może nie wygląda na taką, ale świetnie się tym pojazdem gra, jest dość przyjemny w grze, patrząc na przykład na byczka albo na przykład na tego kurczę, o tego pana, Dead Chariotera, to raczej tutaj jest bardzo dużo mankamentów, no ale ja te pojazdy nabyłem tak, żeby była kolekcja uzupełniona, tylko pająka mi będzie po prostu brakowało. Kto wie, może kiedyś również zawita do mnie do garażu. Co jeszcze tutaj mamy? Słuchajcie, mamy tak, mamy Dwie dobre szóstki, bo tak, T3488 i Absolution. Dwie dobre, naprawdę dobre szóstki za niecałe 5000. Czy się opłaca? Mało tego, mam jeszcze dowódcę, tak? Zdecydowanie się opłaca, bo i T3488, bardzo fajna maszyna, Absolution, a nie grałem tym pojazdem zbyt wiele, ale jeden z twardszych pojazdów na szóstym tierze, tak więc tutaj paczka bardzo fajna. Jeżeli chodzi o niszczarki, słuchajcie, 10 tysięcy, prawie 11 tysięcy za dwie niszczarki. Owszem, ta niszczarka mega, jedna dla mnie z lepszych niszczarek na ósmym tierze, jest to magazynek, tak, jest to magazynek, bardzo fajna, z uszkodzeniami 240 na strzał, penetracja świetna, 234, 294, tak więc tutaj pena jest mega. I mamy do dyspozycji trzy pociski, chyba tak, trzy tam były, po 240. Przeładunek w magazynku również bardzo szybki. Naprawdę polecam tą maszynkę, aczkolwiek patrząc na drugi pojazd TS5, tego nie posiadam, posiadam w tej wersji takiej pomalowanej. Tym pojazdem praktycznie w ogóle nie grałem. Niby to miała być taka E3 na ósmym tierze, ale słuchajcie, dzisiaj pancerz praktycznie wiele nie stanowi. 10 tysięcy, prawie 11 tysięcy za te dwa pojazdy. Czy się opłaca? Dla tego Niemca zdecydowanie tak. Patrząc na inne, tutaj mamy paczki halloweenowe, to raczej nas nie interesuje. Pojedynczo też możemy nabyć te pojazdy, Wilkołak na przykład za 3000. Zobaczcie, jeżeli ktoś wybrał inny pojazd, a chciał na przykład takiego wilkołaka, ktoś na przykład wybrał sobie żmija albo ducha, a na przykład chciał również mieć wilkołaka, no to cena naprawdę świetna za tą siódemeczkę, 3000, mega naprawdę cena. Zobaczcie, tam były dwie szóstki za 5000, tak, a tutaj mamy siódemkę za 3000. Naprawdę bardzo dobra cena. Na co jeszcze tutaj można było zwrócić w sumie uwagę? Panterka 5500, Widmo 6700, no Bellerofont również dobra cena, bardzo dobra, 5400, Chimera tak sobie, tutaj już chyba są jakieś paczki, tak? I czekajcie, jeszcze co tutaj mamy? Smoczyca, <laughs> Smoczyca, raczej tego nie polecam. No i jeszcze Kreatura, też bardzo, bardzo przeciętny Tedek. A czekajcie, zobaczymy te paczki, co tutaj w tych paczkach jest. Bo mamy, tak, mamy... O kurde, czekajcie, co tu jest? Za 26, tak? Tutaj mamy 4 pojazdy za 14 tysięcy. Jest tak, widmo, jest potwór z bagien, jest Chimera i jest jeszcze, kurde, Centurion za 14 koła. Pff, bardzo dobra cena. Podzielcie sobie to na 4 pojazdy i to nie byle jakie, bo to są ósemki, tak? No to 14, kurczę, podzielić na 4, Cena naprawdę świetna, bym powiedział, za te 4 pojazdy. Bardzo dobra cena, naprawdę. Jeżeli chodzi tutaj, no ta paczka dość duża, 26 tysięcy, to się zdecydowanie raczej może się i opłaca, bo tych pojazdów jest bardzo dużo. Zobaczmy ją. No zobaczcie, praktycznie są chyba wszystkie pojazdy. No jeszcze nawet Krafta dali. No ale 26 koła, niestety nie każdy pewnie taką kwotę posiada, ale ta paczka za 14 jak najbardziej się opłaca. Tutaj mamy pewnie jakieś słabsze pojazdy, jest duch, jest żmij i jest kaiju za 11. Nie, raczej chyba bym wolał tylko z tej paczki kupić właśnie ducha. Dobra, tutaj mamy takie pojazdy, to już sobie omówiliśmy i teraz zobaczmy jeszcze, co ciekawego mamy w ofertach specjalnych. A nie byle co. Zobaczcie na przykład na to. <laughs> Takiego kotka, jak ktoś chce. Czekajcie, nawet chyba można go posłuchać, jak on tam... Nie, tutaj nie, ale wiem, że one mają jakieś specjalne dźwięki, miauczą, krzyczą i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, Wargaming widać, że idzie w dziwną stronę. Mamy różne takie nie wiadomo co. Tutaj możemy również nabyć sobie poczwórnych, ale to są dowódcy 2D, tak? Jak ktoś chce, dlaczego by nie? Tutaj mamy tą Hildrę z tego anioła. Ten anioł już był, czekajcie, damy go radę podglądnąć. Tak, anioł był już chyba w tamtym tygodniu, ja akurat tego nie mam. Fajnie zrobiona, naprawdę fajnie jest zrobiona. Pani dowódczyni, ale czy ona pasuje do czołgu? Słuchajcie, no pomińmy temat. Dobra, pomińmy temat. Aha, i jest jeszcze bardzo dobra promocja. 7 dni konta premium. Ktoś ostatnio mnie pytał o zniżkę na premium. Słuchajcie, prawdopodobnie, wiadomo, zbliża się niedługo Black Friday, zbliżają się święta, Wargaming będzie takich ofert bardzo dużo nam dawał. Ale tutaj ta promocja na 7 dni konta premium za 600 golda moim zdaniem zdecydowanie się opłaca. Normalnie jest chyba 1250, o ile dobrze pamiętam, na 7 dni, tak więc 600 golda nie jest źle. I tutaj mamy całą brygadę innych stworów i tak dalej, i tak dalej. Tu na to nie patrzcie kompletnie, dlatego że to się <laughs> kompletnie nie kalkuluje, no bo jak można nabyć przepustkę parkingową na chyba 10 miejsc, jak mamy je za darmo, no darmo, w postaci srebra. Płacimy tak za miejsca garażowe, płacimy w postaci sreberka, a nie kurczę za golda. Ja nie wiem, dlaczego oni tego nie wycofają. To już dawno powinno być wycofane. I jeszcze mamy zestawy.
Czołg miesiąca cały czas jest HMH AMX M4 MLE49 za u mnie akurat 10 euro. Czy warta jest ta maszyna grzechu? Powiem Wam, że warta. Warta, bo ten pojazd potrafi naprawdę sporo odbić. Na 8 tierze jest naprawdę dość twardym przeciwnikiem i taki, bym powiedział, idiotoodporny czołg. Jeżeli ktoś nie ma zbyt dobrego, dużego doświadczenia w tym czołgu, no może czuć się troszeczkę lepiej, bo on potrafi sporo odbić. A najlepiej jak pokażemy jeszcze dolną płytę, no to <laughs> wtedy przeciwnik naprawdę głupieje, bo ta dolna płyta jest praktycznie nieprzebijalna. Tutaj wieża, garnek jest bez problemu przebijalny. Co jeszcze? Chyba tyle, jeżeli chodzi o takie nowości sklepowe. Jeżeli chodzi o wymienianie zasobów, wielu z Was pyta, dlaczego Wargaming nie daje właśnie wymiany wolnego doświadczenia. Cały czas przelicznik mamy ten sam, 25 sztuk do jednego. Na razie oni tego nie wprowadzają. Nie wiem dlaczego w sumie. Może nie mają gracze dużo złota? Trudno powiedzieć. No i karty ze stworami, tego się raczej nie opłaca. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o takie nowości. Czy coś jeszcze? Słuchajcie, czy coś tutaj jeszcze mi umknęło? Aha, w sumie nie powinno mi umknąć. Mamy pojazdy chińskie zbafowane, tak? Wszystkie te lighty praktycznie zostały zbafowane. Zaczynając od tego 5916, lajcik dostał buffa i lecąc aż do 10 tieru. Dziesiątkę akurat posiadam, poczekajcie, zaraz sobie ją zobaczymy. I tutaj gdzie ona jest. Tak jak wczoraj Wam mówiłem, jakie tutaj parametry zostaną zmienione, tutaj przeładunek się zmniejszy i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do mojego wczorajszego materiału. Jaki teraz jest ogólnie przeładunek? Tylko tak, czekajcie, najpierw... A nie, jest dowódca, tak? Tak, jest dowódca, no to możemy go sobie zobaczyć, jaki jest obecnie przeładunek ze wszystkimi bajerami. 7 sekund. No to już nie jest źle, bo uszkodzenia tutaj mamy 390. Tak więc już nie jest źle. Dodatkowo mamy lepsze opuszczanie działa. Zobaczcie, było wcześniej minus 5 stopni, teraz mamy 6 stopni, tak więc jest lepiej. Minus 6 stopni, tak? Tak więc jest o 1 stopień lepiej. Czy ten pojazd zdobędzie pola bitewne? Raczej nie wydaje mi się, bo jest to jednak duży light, porównując go na przykład z innymi lightami. Zobaczcie, tutaj chodzi o maskowanie. Zasięg spota 525 metrów, maskowanie mamy w bezruchu 322. Dla przykładu, dla porównania, Tutaj nie posiadam załogi na tym pojeździe, maskowanie 295. Kolejny pojazd, maskowanie 247, zasięg spota, no wiadomo, jest o wiele, wiele gorszy, ale na przykład tutaj, no on jest dość wysoki, zasięg spota 499, 292, a najbardziej interesuje mnie ten pojazd, <laughs> 234, zasięg spota 512. Manticora, dla mnie uważany chyba jeden z najlepszych lightów, taki do świecenia. Nie mówię, żeby tam jeździć, wariować, tak jak na przykład tym czołgiem, ale Manticora jako, można powiedzieć, jeden z nielicznych lightów ma świetne camo, bardzo dobry zasięg spota w porównaniu do właśnie tutaj czynnika kamuflażu. Naprawdę bardzo fajny light. Jedyny problem jest podnoszenie działa, bo to jest chyba maksymalne już, i opuszczanie działa. Tak więc no, nie jest wcale łatwa maszyna. Dla mnie cały czas na numerze pierwszym jest oczywiście Sheridan. Uwielbiam tym czołgiem grać, świetna maszyna, naprawdę uwielbiam tego lighta w porównaniu do czegoś <laughs> takiego, tak, wina Tuska. Dobra, słuchajcie, czy coś jeszcze? Chyba tyle, chyba wszystko, wszystkie takie najważniejsze wiadomości Wam przekazałem. Mam nadzieję, że będzie to taki tygodniowy newsik live. Tak, hincul live, nie będę robił specjalnego materiału, tylko po prostu wejdziemy sobie na live, posprawdzamy oferty i tak dalej, i tak dalej. Patrząc ogólnie na te oferty, szczerze Wam powiem, no to dla mnie, jeżeli chodzi o ten pojazd, zdecydowanie go nabędę, tak, bo tego akurat pojazdu nie posiadam. Druga wojna, no to tutaj również jest kilka fajnych maszyn, na przykład Skodzianka T56. Warto ten pojazd posiadać, dlatego że kto wie, po pierwsze cena jest super, po drugie, kto wie, może kiedyś dostanie lepsze parametry, jeśli chodzi o penetrację, a alfa na 8 tierze robi naprawdę niesamowitą robotę, a mamy dwa pociski, nie zapominajcie o tym, jest to magazynek dwustrzałowy. Dobra, z mojej strony tyle, trzymajcie się, dzisiaj zapraszam również po godzinie 16 mojego czasu na live'a z tych oto właśnie pojazdów. Będziemy sobie grali tymi pojazdami premium 10 poziomu i będziemy oceniać mniej więcej, który warto nabyć, jeżeli chodzi właśnie o takie wydatki na tym tierze. No 315 tysięcy wolnego doświadczenia musimy zapłacić za dany pojazd. Czy to dużo? Moim zdaniem nie tak dużo, a jest naprawdę świetnych kilka maszyn, gdzie warto je posiadać, choćby nawet ten pojazd. Jeżeli ktoś go jeszcze nie posiada, polecam i to bardzo polecam. Jeden z najlepszych czołgów ciężkich na 10 poziomie. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinka. Hej!